Czesław Niemen odszedł dziewiętnaście lat temu. Pogrzebu artysty doszło do czegoś niezwykłego. Czesław Niemen odszedł dziewiętnaście lat temu. Pomimo upływu czasu, wolność wciąż pozostaje znakiem rozpoznawczym Niemena. Jego muzyka cały czas inspiruje. Jest ponadczasowa. Jeżeli ktoś chce poznać elementarz polskiej muzyki, to pierwsze hasło w nim to Czesław Niemen. Nie ma ważniejszych i wcześniejszych haseł. To był największy polski muzyk dwudziestego wieku i kropka, mówił w jednym z wywiadów Marek Sierocki. Czesław Niemen zmarł siedemnastego stycznia dwa tysiące czwartego roku roku. Legendarny wokalista i kompozytor był twórcą takich przebojów jak M. Insen o Warszawie, Pod papugami czy Dziwny jest ten świat. Przeczytaj też prośby znanych Polaków W S ich własnych pochówków. Niektóre naprawdę są nietypowe. Kropka. Dowiedz się, czego życzył sobie Czesław Niemen. Czesław Niemen odszedł w dniu, gdy odbywał się siódmy charytatywny bal dziennikarzy. Występowała na nim Kora Jackowska. I to ona przekazała informację o śmierci muzyka. Wiemy wszyscy, że był chory. Niech ta piosenka będzie swoistym rekwiem dla niego. Powiedziała Kora w auli Politechniki Warszawskiej. Kora. Maanam zagrał utwór Planety. Po zejściu Maanamu ze sceny prowadzący bal Hirek Wrona zagrał dwie piosenki Niemena Wspomnienie oraz Dziwny jest ten świat. Wśród gości balu zapanowała cisza, nikt nie tańczył. Znałem Czesława Niemena, poznałem go w ostatniej fazie życia, kiedy nagrywałem z nim rozmowy do Teleexpressu, ostatnie płyty. Wspominał w jeden z rozmów faktem Marek Sierocki, dodając, że bardzo sympatycznie wspomina artystę. Pamiętam, kiedy dostał Fryderyka za płytę alternatywną i powiedział do mnie, tyle lat minęło. A ja wciąż jestem alternatywa i fajnie się uśmiechnął, opowiada nam dziennikarz. Zdradza, że dla niego każda chwila z Czesławem Niemenem to było takie zetknięcie z wielkim muzykiem. Nadal chyba do nie końca doceniamy to, co stworzył Niemen, począwszy od utworu Dziwny jest ten świat, który jest ponadczasowy i wciąż aktualny między innymi poprzez przyswojenie wielkiej poezji polskiej przez jego muzykę, uważa Marek Sierocki. Jego zdaniem dziś nie spotyka się takich artystów. To był jedyny i niepowtarzalny człowiek, który pozostawił po sobie rzeczy, które są wzorcowe i które się w ogóle nie starzeją. Uważa Sierocki, zwracając uwagę, że wielu świetnych muzyków się wychowało się przy Niemenie i rozwinęło przy nim skrzydła. Takich, jak choćby Józef Skrzek, czy Apostolis Anthimos i zespół S B B, którego muzycy cały czas mu towarzyszyli. To był niesamowity człowiek, dodaje Sierocki.
Wpadka Czesława Niemena. Przez to nie zrobił kariery na zachodzie. Marek Sierocki szczególnie ceni Sen o Warszawie Czesława Niemena, ta piosenka jest ważna dla warszawiaków, uważa Sierocki, który jest nie tylko dziennikarzem muzycznym, ale też wiernym i wieloletnim kibicem Legii Warszawa. Pamiętam, jak nieżyjący już Wiesław Giler, który był założycielem i wieloletnim szefem tygodnika Nasza Legia, wpadł na pomysł, aby piosenka Sen o Warszawie stała się hymnem kibiców Legii. Odbił tekst na ksero i rozkładał ze swoimi pomocnikami na trybunach na stadionie Legii. Wspomina Sierocki, który powiedział Gilerowi, iż to nie jest taki prosty utwór do zaśpiewania, bo skala tego utworu jest dość duża. Ale kibice Legii dali radę. Okazało się, że po kilku meczach cały stadion śpiewał Sen o Warszawie i ktokolwiek był wtedy na stadionie i gdy słyszał, kiedy ponad dwadzieścia tysięcy osób to śpiewało, to ciarki przechodziły po każdym, uważa Marek Sierocki. Zresztą ten utwór wykonało wielu wykonawców, między innymi Robert Gawliński, Michał Szpak czy zespół Metallica. James Hetfield z kolegami zaśpiewał go podczas koncertu na Stadionie Narodowym w Warszawie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jego piosenki to przeboje wszechczasów. Czesława Niemena nie ma już z nami od dwa tysiące czwartego roku. Muzycy śpiewali tekst wyraźnie i poprawnie, a publiczność, nie zagłuszając ich, szła z nimi ręka w rękę. Metallica musiała mu się podobać, bo jej muzyka była i jest inna. Bardziej uporządkowana, choć przy tym niesłychanie spontaniczna, dynamiczna i szalona, mówił po tym wykonaniu Marek Gaszyński. Wieloletni dziennikarz muzyczny Polskiego Radia, autor tekstu tej piosenki. Czesław Niemen przyszedł na świat jako Czesław Juliusz Wydrzycki szesnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku roku w Starych Wasiliszkach, które znajdują się na terenie obecnej Białorusi. Już w dzieciństwie zdradzał talent wokalny i pasję od muzyki. Śpiewał między innymi w chórze kościelnym. W latach pięćdziesiątych, gdy uczęszczał do szkoły muzycznej w Grodnie, grywał w lokalnym kościele na organach, a także występował w zespole szkolnym. Do szkoły muzycznej Niemen chodził jedynie przez rok, bo został wyrzucony za opuszczanie zajęć. Gdy miał dziewiętnaście lat, jego rodzina przeniosła się do Polski. Czesław zaczął śpiewać na początku lat sześćdziesiątych. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku był członkiem Niebiesko-Czarnych. To z tym zespołem koncertował po całym kraju, ale też we Francji, Jugosławii czy Węgrzech. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wystąpili w warszawskiej sali kongresowej przed koncertem Marleny Dietrich. Niemiecka aktorka i piosenkarka, zachwycona piosenką Czy mnie jeszcze pamiętasz Niemena, Nagrała własną wersję z niemieckimi słowami. Była miłością Czesława Niemena. Jak dziś wygląda? Rok później, po zakończeniu trasy koncertowej w Jugosławii, wokalista zakończył współpracę z zespołem. Zaczął występować z grupą Akwarela, z którą nagrał płytę Dziwny jest ten świat. Utwór tytułowy, wykonany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku podczas festiwalu w Opolu, stał się jednym z najbardziej znanych utworów polskiej muzyki rockowej. Krytycy wytkali Niemenowi podobieństwa jego kompozycji do piosenki It Is a Man's Man S, Man's World Jamesa Browna. W tym samym roku piosenkarz wydał kolejny album Sukces, który szybko stał się złotą płytą. Z czasem twórczość Niemena odchodziła coraz bardziej od pop-rockowych utworów i ballad na rzecz soulu, muzyki progresywnej i elektronicznej. Eksperymentował z brzmieniami, flirtował nawet z muzyką fusion. Na albumie Niemen Enigmatic znalazła się kompozycja Bema Pamięci Żałobny Rapsod, napisany do poematu Cypriana Norwida. Do dziś krążek uznawany jest za jedno z najważniejszych wydarzeń w historii polskiej muzyki rozrywkowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku ukazał się podwójny album Niemen, oscylujący stylistycznie od muzyki popowej po jazz i muzykę elektroniczną. Wraz z członkami grupy S B B założył nową formację Grupa Niemen, w której składzie znalazł się między innymi trębacz Andrzej Przybielski. Niemen rozpoczął także międzynarodową karierę, nagrywając w Niemczech i Stanach Zjednoczonych anglojęzyczne wersje swoich utworów It's a Strange World i Mourner's Rhapsody, jednak nie udało mu się odnieść sukcesu za granicą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Czesław Niemen związał się z kolejną formacją, tym razem Niemen Aerolit, której działalność przerwała śmierć perkusisty Piotra Dziemskiego. W tym czasie wokalista zaczął korzystać z syntezatorów. Jako jeden z pierwszych polskich artystów. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku pracował solo, komponując muzykę do spektakli Teatru Narodowego w Warszawie. Koncertował w Z S R R, Stanach Zjednoczonych, w Hawanie i Bombaju. Wprowadzenie stanu wojennego w Polsce zatrzymało karierę Czesława Niemena. Występował sporadycznie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku ukazała się, długo oczekiwana, płyta z nowym materiałem Terra Deflorata. W latach dziewięćdziesiątych Niemen poświęcił się także malarstwu i grafice komputerowej. W dwa tysiące pierwszym roku ukazał się ostatni krążek Czesława Niemena P T. Spod chmury kapelusza. Muzyk zmarł siedemnastego stycznia dwa tysiące czwartego roku roku po długiej chorobie. Miał sześćdziesiąt pięć lat. Wyrok W S utworu Niemena. Jego żona dostanie.
Czesław Niemen został pochowany w kolumbarium na Starych Powązkach w Warszawie. Mszę pogrzebową odprawiono w kościele świętego Karola Boromeusza na Starych Powązkach. Kilku księży w koncelebrze, a po niej złożenie urny w kolumbarium staropowązkowskim. Poprowadziliśmy kondukt we dwóch, z ksiądz Wojtkiem Drozdowiczem, który jeszcze spontanicznie przemówił przed złożeniem urny w ścianę. Wspominał w mediach społecznościowych ksiądz Andrzej Luter, który celebrował mszę pogrzebową artysty. Dodał, że w trakcie pochówku zaczął padać gęsty śnieg, w ciągu kilku minut wszyscy uczestnicy pogrzebu przybrali jednakowy, biały kolor. Nagle uderzył pojedynczy i mocny piorun, w styczniu w czasie śnieżycy taki grom z jasnego nieba to niespotykane zjawisko. Wszyscy zaczęli je interpretować eschatologicznie. Zauważył ksiądz Luter. Niemen był kimś bliskim, pozostanie symbolem człowieka, który tak naprawdę rozpoczął w Polsce prawdziwy rock. Ekspresyjny, a jednocześnie poetycki. No i ten fenomenalny głos, mocny i rozległy. Jedyny, uważa duchowny. Luter podkreśla, że Niemen pozostaje bliski na zawsze nie tylko dzięki pieśni Dziwny jest ten świat. Inne utwory były tak samo przejmujące, Jednego serca, Jeżeli, Domek bez adresu. Klęcząc przed tobą, Pod papugami, Wspomnienie, Sen o Warszawie, Czas jak rzeka i wiele, wiele innych. Słuchaliśmy wolnego artysty, to naprawdę było słychać. A tam, gdzie jest prawdziwa wolność, jest piękno. To był i pozostanie na zawsze znak rozpoznawczy Niemena. Zakończył swoje wspomnienie o Czesławie Niemenie ksiądz Luter. Ten artykuł ukazał się po raz pierwszy na stronie Faktu siedemnaście, zero jeden dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.